Przeszliśmy długą drogę, żeby rozwiązać ostatnie zadanie z tego tematu. A w nim mamy wyznaczyć dwie liczby naturalne, x i y. Zapiszmy, że x, y musi należeć do zbioru liczb naturalnych, czyli do zbioru liczb całkowitych dodatnich i jeszcze wliczamy do tego zero. O, takie to mają być liczby, które te dwie liczby będą spełniały następujące równanie x kwadrat minus y kwadrat. No ciekawe, ciekawe. Zauważcie, że te dwa wyrazy, ogólnie to całe wyrażenie pochodzi od wzoru skróconego mnożenia, a mianowicie od takiego wzoru a kwadrat minus b kwadrat. To się równa a odjąć b, a plus b. Czyli to wyrażenie, które mamy po lewej stronie równania, musimy rozbić na takie dwa nawiasy. Skąd uzyskać a, skąd uzyskać b? No jeśli a kwadrat odpowiada x kwadrat, no to jak spierwiastkuję x kwadrat, to otrzymam x. To samo robię z y kwadrat. Jeśli spierwiastkuję y kwadrat, to otrzymam y. Ten minus pochodzi z tego nawiasu. A drugi nawias tworzę z przeciwnym znakiem. Jak należy rozumieć teraz takie równanie? Otóż zauważcie, że w tym momencie otrzymaliśmy dwie liczby. Tu mam jakąś liczbę a, tu mam jakąś liczbę b. No i zastanawiam się, kiedy iloczyn takich dwóch liczb będzie równy pięć. Kiedy? Ano wtedy, kiedy a będzie równe jeden i b będzie równe pięć. No więc podstawmy teraz pod tą pierwszą liczbę. Chcemy, żeby x minus y równało się jeden. Natomiast w drugim przypadku chcemy, żeby x plus y było równe pięć. Mamy taki prosty układ równań do rozwiązania. Metoda przeciwnych współczynników tutaj będzie najlepsza, bo zobaczcie, że przeciwny współczynnik mamy przy niewiadomej y. Tu mam plus jed-, minus jeden, a tu mam plus jeden. No więc x plus x daje mi dwa x. To się równa jeden plus pięć to sześć. Jeśli podzielę obustronnie to równanie przez dwa, to otrzymam x równe trzy. I teraz wracam do któregoś z równań, na przykład do tego równania, przepiszę je sobie pod spodem. Mamy x plus y równa się pięć i wstawiam do tego równania w miejsce x trójkę policzoną przed chwilą. Przenoszę tą trójkę na prawą stronę i otrzymuję pięć odjąć trzy to dwa. Stąd otrzymujemy odpowiedź x równe trzy, y równe dwa, a rozwiązaniem jest taka para liczb trzy, dwa.